Dobry sen to taki, który jest nieprzerywany, po którym wstajemy i czujemy się jak nowonarodzeni. Że mamy siłę do działania, a nie to, że wstajemy i jesteśmy zmęczeni, kręci nam się w głowie. Jeżeli weźmiemy tutaj pacjenta, który cały dzień nic nie je, a zje na sam koniec dnia o godzinie 22, a o 23 idzie spać, to jest duża szansa, że w nocy poziomy cukru będą wysokie, potem znowu będziemy mieli wyrzut insuliny, będziemy mieli potem spadek glukozy i będziemy niewyspani. Tak w dużym, dużym skrócie. W odpowiednich fazach dnia i dzięki temu w fazach snu mamy odpowiedni wzrost albo spadek hormonów. Więc cały ten profil hormonalny jest też uzależniony od naszego snu. Więc warto zadbać o tę dość, wydaje się, prostą, ale trudną do zrealizowania, no bo trzeba przecież obejrzeć film, tak? Albo popatrzeć, co tam się dzieje w internecie. Więc ważne jest, żeby odpowiednio wcześnie pójść spać i spać to minimum 7-8 godzin.